Dziś jest rzeczą ogólnie znaną, że do rzeki tej wpuszcza się brudną wodę z fabryk i garbarń, a ludność zamieszkująca ulice i rejony miasta, przez które ta rzeka niesie swe kolorowe fale, wylewa do niej rozmaite pomyje, brudy, zawartość rozmaitych naczyń nocnych, wszelkie śmiecie, odpadki i tym podobne. W rzece Białej znajdują sobie odpoczynek zdechłe psy, koty i inne stworzenia boskie w stanie zupełnego rozkładu, jak również i podrzutki wyrzucane do Białej przez występne ręce. Białka zatruwa miasto. Dzieje się to już od lat kilkunastu. Kloaka ta przecinająca miasto jadowitymi wyziewami swemi zatruwa powietrza całego miasta i jest źródłem zarazy. Spuszczanie przez ludność do niej rozmaitych brudów jest już tradycją białostocką.
Chociaż ciężko w to uwierzyć, tymi słowami lokalna prasa w latach dwudziestych opisywała rzekę Białą. Nazywam się Grzegorz Gryka i witam Was w kolejnym odcinku programu Gryka Zwyczajna. Dzisiaj jesteśmy w Protasach, jakieś trzysta metrów za moimi plecami znajduje się źródło rzeki Białej. Byliśmy, widzieliśmy, no i niestety okazało się, że nie ma specjalnie czego oglądać. Tutaj też ma swoje miejsce źródło pewnej legendy. Dawno, dawno temu, w trzynastym wieku, książę litewski Gedymin zapuścił się w czasie polowania aż na granicę ówczesnego Mazowsza. Jako że zaczynało już zmierzchać, a najbliższe siedziby ludzkie były aż w Surażu, padła decyzja o rozbiciu obozu. Stanął on na jednym z pobliskich pagórków, obok którego przepływała bezimienna leśna rzeczka. Wyróżniała się ona na tle podobnych jej potoków w okolicy nieskazitelną czystością. Inne, płynąc przez bagniste torfowiska Podlasia, były zanieczyszczone. Wartki nurt rzeki Białej tak zauroczył Gedymina, iż ten postanowił w tym miejscu postawić osadę i niedługo wzniosły się pierwsze domostwa Białegostoku. Tak przynajmniej głosi legenda. Według przekazów historycznych teren ten został zagospodarowany na przełomie piętnastego i szesnastego wieku, czyli dwa trzy wieki po śmierci Gedymina. Biała jest dopływem rzeki Supraśl, do której wpada nieopodal mostu w Fastach. Spacer jej brzegiem to niecały dzień marszu, trzydzieści dwa i pół kilometra, z których około dwudziestu przejdziemy ulicami Białegostoku. Ma dwa niewielkie dopływy, Dolistówkę oraz Bażantarkę.
Biała w zbiorowej jaźni białostoczan figuruje jako coś pośredniego między kałużą a rynsztokiem dla jednych, a przyjemną rzeczką wijącą się w centrum dla drugich. Zrywała jednak wielokrotnie w swej historii z tym pogodnym obliczem, zalewając centrum oraz park w Antoniuku. Najstarsi mieszkańcy miasta pamiętają wielką powódź z lat dwudziestych, w czasie której pływano łódkami po ulicach miasta. Jednak nie będę tu się rozgadywał, biorę mikrofon i idę zapytać naocznych świadków.
Była brudna, śmierdząca, to było prawda, to było, było.
Co pamiętam, że jeszcze w latach siedemdziesiątych była to rzeka poza wszelką klasą czystości.
Jak ja przyjechałem w siedemdziesiątym piątym roku, to ona nigdy nie była czysta. Nigdy.
To fakt jest faktem, że brzydko pachniało.
To w ogóle było brudy nieznośne. Proszę pana, tak osobiście proszę nie.
Kiedyś to śmierdziało.
Panów widziałam z kajakiem.
<laughs> Z kajakiem płynęli.
Ale oni no, nieśli ten kajak, a nie płynęli.
Z ubikacji płynęło wszystkie brud. Teraz oczyszczalnie są.
W sensie Z mieszkań bezpośrednio była wylewana.
Tak, Tak.
pięćdziesiąt lat temu to była śmierdziałka, bo to wszystkie ścieki tam wpływały.
Na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych Białka była bardzo zanieczyszczona i pływały w niej na przykład puszki po konserwach, jakieś butelki porozbijane, meble wyrzucano też do rzeki.
mhm.
I w ogóle tak śmierdziało, że nawet koło budynków, bloków też nie można było przejść. Okrutnie śmierdziało.
Mhm.
Tylko kiedyś szłam, to tam ktoś prosiaka zdechlego rzucił. I on tak płynął, tak.
A jak jeździło się nad rzekę, to nad inną. Bo kiedyś to był ściek, a nie rzeka.
Spacer nad Białką nie należał do przyjemności wtedy.
Smród brud.
Pamiętam, kiedy woda w rzece miała różne kolory.
I jakie, jakie to były barwy?
Nie, bo...
I czerwone, i niebieskie, i różne.
Różne barwy, tęczy.
Gdzieś Puszczana była woda.
I fiolet szedł, i, i pomarańcz, różne, no różne.
I oni plusze produkowali i farbowali to wszystko. I od czasu do czasu te ścieki leciały do, do Białki. Ona raz była bordowa, raz granatowa.
Ja pamiętam.
Także...
Ale no to w pełni w to wierzę, w te kolory, bo to był jeden ściek wielki.
Kiedyś kaczek nie było na tym.
Mm.
A teraz pełno kaczek. Nawet i ryby pływają.
A teraz jest chyba niezła, bo takie nawet rybki można zobaczyć małe. W stosunku do dawnych czasów, kiedy była ściekiem, to w tej chwili to jest już...
Dla kaczki wystarczy.
No, no. I ryby chyba jakieś są.
Ale to też ciężka praca.
No ciężka, no, znaczy to nie praca, hobby takie bardziej nasze.
Ale to trzeba lubić, bo ja bym za, ja za żadne pieniądze bym nie chciała.
No my lubimy właśnie tacy masochis-, masochiści.
Ile tu się trzeba nachodzić, ludzi naprosić, no naprawdę.
Jakie są plany na przyszłość? Oczywiście świetlane. Rady robotnicze reprezentujące lokalny przemysł włókienniczy, spirytusowy oraz turystyczny wspólnie występują pod postulatem przyznania dostępu do morza mieście Białystok. Temat podchwycił lokalny komitet centralny i prace ruszyły z kopyta. Każde ręce na pokład! W planach jest przekopanie odcinka trzystu kilometrów i zburzenie po drodze Moniek, Goniądza, części Krajewa, Bartoszyc oraz Braniewa. Mała jest to jednak cena, kiedy idzie o postęp. Nasz informator z Urzędu Miasta szacuje wzrost eksportu nawet o czterysta procent. Pierwszy szpadel już wbity w ziemię. Szacowany koniec inwestycji wrzesień dwa tysiące dziewiętnasty. Ponadto zawiązał się oddolnie Robotniczy Fundusz Patronatowy. Już teraz przedstawiciele wszystkich klas Białegostoku wpłacają przysłowiowe cegiełki na wyznaczony rachunek. Wszystkie wpływy z nich zostaną przeznaczone na krzewienie kultury wśród mas pracujących. Telesłuchaczu, nie pozwól, żeby twój sąsiad cię wyprzedził.